Całe życie w zasadzie w stoczni spędziłem, swoje zawodowe, młode. Ponad 15 lat. A stocznia upadła. Trzeba było czegoś szukać. No tu się przyjąłem do firmy dekarskiej. Że lubiłem wysokości, chodzić po górach, się wspinać, to mi to nawet podpasowało. I któregoś feralnego, marcowego, mroźnego poranka obsunęła się drabina po oblodzonej rynnie razem ze mną. I stało się. Spadłem. Obudziłem się w Akademii Medycznej. Podłączono do respiratora. No i tam się okazało, że mój uraz rdzenia jest na tyle poważny, że prawdopodobnie nie będę chodził. No i tak też jest. Na początku faktycznie to był pełen paraliż. Nie ruszałem rękami, nogami, w ogóle nic. Nie czułem. Po paru miesiącach dopiero rehabilitacji zacząłem ruszać trochę rękami, dłońmi. Zaczęła pojawiać się nadzieja, że może gdyby częściej, dłużej, to byłaby jakaś szansa. I takie światełko się tam zapaliło, żeby ćwiczyć dużo, rehabilitować się, żeby skoro coś zaczyna się dziać, to kto wie.
Wojtka wypadek przewrócił cały świat do góry nogami, w ogóle mój. To, że zostałam sama wdową, dzieci się pożeniły, poszły ode mnie, zostałam z tym wszystkim sama. Dzięki temu, że miał trochę rehabilitacji w miarę możliwości, może sam się najeść, bo było tak, że nie mógł nawet sam jeść, co było bardzo, bardzo utrudnione dla Wojtka. Nie chciał po prostu żyć. Powiedział, że nie będzie żył, jeżeli nie będzie mógł sam jeść. Jest w tej chwili już tak, że może sam jeść, ale jeszcze daleka droga przed nami, żeby on w miarę możliwości mógł chociaż sam się pociągnąć, żeby usiąść na wózku. To by było bardzo wielki, wielki plus dla nas. No i dla Wojtka też, bo oczywiście ja jestem coraz starsza, no i niestety życia i zdrowia mi nie przybywa. Nasza codzienność to jak widać wózek, łóżko, mycie, karmienie, odsysanie. No i tak wygląda nasz każdy dzień, codzienny. Bardzo miło, jak ktoś przyjdzie, pomoże, wesprze dobrym słowem. No i fizycznie, przede wszystkim fizycznie, bo no niestety <laughs> kręgosłup odmówił mi posłuszeństwa i tylko w miarę moich możliwości, co mogę, to znaczy podać jeść, umyć ręce na przykład, bo tak to przychodzi pani, która myje. No i każdy dzień jest właściwie taki sam.
No i w tym całym moim leżeniu taką jedną odskocznią w tym roku dostałem. Udało się załatwić wózek elektryczny. I w zasadzie jak tylko jest ciepły dzień i są dwie dorosłe osoby, a nie zawsze są, ale jak są, to się cieszę, bo wtedy jest duża szansa, że mnie ubiorą, po prostu wrzucę na ten wózek i sobie mogę wyjechać na dwór, nawet na ulicę, do miasta czasem, jak się uda. Tylko że nie zawsze ktoś jest, bo to wiadomo, każdy pracuje. Ale jak jest, to bardzo chętnie korzystam.
Biorąc pod uwagę stan Wojtka podczas naszego pierwszego spotkania, muszę zauważyć, że zrobił duże postępy. Na pewno zwiększyła się siła w obrębie obręczy barkowej. To jest bardzo ważne przy zmianach pozycji, przy transferze, przy podnoszeniu się. Siła mięśniowa jest także potrzebna tutaj pod kątem pomocy opiekunom, którzy Wojtkiem się zajmują. Chodzi o to, żeby Wojtek jak najbardziej był w stanie pomóc przy czynnościach związanych zarówno z higieną, jak i z ubieraniem się. Naszą rehabilitację rozpoczynamy z reguły od masażu i ćwiczeń biernych kończyn dolnych w celu zmniejszenia napięcia mięśniowego oraz poprawy krążenia w obrębie kończyn dolnych i zapobieganiu zmianom zakrzepowo-zatorowym. Następnie przechodzimy do ćwiczeń rozciągających obręcz barkową, a także wzmacniających. Ćwiczenia wzmacniające są tutaj jakby kluczową sprawą. Są to ćwiczenia głównie oporowe, ale także wykonywane w podporach. Kontynuacja rehabilitacji jest bardzo ważnym czynnikiem, ponieważ jest szansą na uzyskanie wyższego poziomu sprawności i funkcjonowania w życiu codziennym. Pewne jest również, że zaprzestanie procesu rehabilitacji może bardzo negatywnie wpłynąć na stan fizyczny i psychiczny Wojtka. Aby rehabilitacja przynosiła jak najbardziej spektakularne efekty, powinna odbywać się z większą częstotliwością, mniej więcej 5-6 razy w tygodniu. W chwili obecnej Wojciech taką rehabilitację ma około 2 razy w tygodniu.
Przy moim bardzo aktywnym w sumie trybie życia nagle się okazało, że człowiek leży i nie może nic. Nic, dosłownie nic. Strasznie ciężkie to. Było takie przeskoczenie z jednego świata w drugi. I się okazuje, że tak jak rzadko człowiek prosił tam kogoś o pomoc czy o coś, to nagle nie ma wyjścia. Po prostu bez osób trzecich się nie istnieje, bo to na początku wszystko się opiera na pomocy innych. Całe szczęście, że tacy ludzie są, że widzą, że jest potrzeba, to reagują jakoś.
Wdzięczny jestem ludziom, którzy wyciągnęli tą dłoń w różnoraki sposób, bo to już nie mówię o fizycznej pomocy, ale przyjść, pogadać, coś obejrzeć, jakoś zająć czas, albo właśnie na wózek wrzucić, przejść się na spacer, czy nawet zabrać na koncert, to już jest wyzwanie. Wsadzić do samochodu takiego człowieka sparaliżowanego. A zdarza mi się. No i bez tych osób to ja nie wyobrażam sobie. Naprawdę nie wyobrażam. W moim przypadku.